Spodziewałeś się, że na Białołęce znajdziemy tor wyścigowy? pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery.
To brzmi mega szybko.
Cześć, to ja Andrzej. Dzisiaj jest wyjątkowy test. Jest tak kluczowy, że zaciągnąłem do tego nikogo innego jak Piotrka Biesiekirskiego, zawodnika Mistrzostw Świata Supersport. Jednego Polaka, co z dziką kartą w Moto dwa startował. I będziemy rozmawiać o? O tym, że Polska jest silne sześć na dziesięć, a ty twierdzisz, że
Ja twierdzę, że jest zdecydowanie więcej niż sześć na dziesięć, a Andrzej ma taką opinię, bo po prostu jeszcze nigdzie nie spędził więcej czasu.
nie pomieszkałem nigdy za granicą. I to moje takie marzenie, że przeprowadzę się do Hiszpanii, tam będzie tak...
Tak. I się wtedy rozczarujesz i potem zobaczysz, jak fajnie było tutaj. Ale trzeba to zrobić, żeby faktycznie cieszyć się z tego miejsca.
Dokładnie. I stąd wzięła się inspiracja tego materiału, bo będziemy jeździli Hondą Forza sto dwadzieścia pięć i P C X-em sto dwadzieścia pięć i nie jesteśmy pewni, czy kontrakt Piotrka pozwala mu w ogóle oceniać jakiekolwiek inne <laughs> pojazdy oprócz <laughs> swoich maszyn, ale będziemy się tym przejmować później. I przejedziemy się po mieście, porozmawiamy na temat różnic Polska, Hiszpania, Włochy, różne takie rzeczy, ale na końcu będzie wyścig.
Wyścig,
Wyścig.
a nie czasówki. Mamy dwie różne furki. Czasóweczki.
Spodziewałeś się, że na Białołęce znajdziemy tor wyścigowy? Tak czy inaczej obydwa jesteśmy bardzo pewni siebie, no ja trochę może mniej. Bardzo mnie to cieszy, bo będziemy jeździć i nagrywać w trakcie jazdy i to, co już najfajniejsze powiedzieliśmy, już nie nagraliśmy.
Tak. Właściwie jedyne, czego nie nagraliśmy, to to, jak skomentowałem, że jakie skutery są fajne, potem jak zobaczyłem, że ma tutaj schowek, jego się otwiera.
Rzecz. Nie umiesz go otworzyć.
Nie umiem.
Spróbuj.
Mm.
Cieplej, coraz cieplej.
A.
Brawo.
Faktycznie prostsze niż myślałem. Ja szukałem jakiegoś przycisku, żeby to otworzyć.
Ogólnie skutery są prostsze niż myślimy i są lepsze niż myślimy, bo one powodują to, że nasze życie jest prostsze i przyjemniejsze, bo jak nie wiecie, ja takim skuterem jeżdżę na co dzień. Mam prywatnie P C X sto dwadzieścia pięć i po dzisiejszym...
Tamtego, o.
Jest ładniejszy, bo jest czarny, jest gangsterski.
Tak. Dokładnie czarny skuter jest definicją gangsterki. Zdziwiłem, jak zrobiłem sobie to jedno okrążenie i jest naprawdę zajebiste.
Nazwijmy to rozgrzewką. Chyba mam ochotę jeździć w stylu supermoto.
To może być fajny tor na supermoto, ale przede wszystkim na, <laughs> szczerze mówiąc, na tym skuterze naprawdę się fajnie jeździ.
Ty, czuję emocje.
No tutaj, tutaj Forza fajnie idzie, wiesz? Widzę to. Właśnie na tej szykance.
Że co?
Że na tej szykance właśnie Forza fajnie idzie.
Ale będę się zastanawiał, czy, czy nie potrzebuję przypadkiem Forzy, bo imponuje mi jej bagażnik i że szyba szybko robi do góry, do dołu.
To jest najważniejsze, że ta szyba faktycznie bardzo szybko reaguje.
Uwaga. Jak się jedzie, to nie słychać, że skrzypi, nie? Może to ja od razu opowiem szybko o danych technicznych.
Koszty prędkości.
Tutaj jest prawie dwanaście koni mechanicznych, to jest pełne piętnaście koni mechanicznych.
Pełne?
Pełne piętnaście koni mechanicznych, czyli tyle, ile maksymalnie można mieć na prawo jazdy kategorii B, bo jednym i drugim możesz jeździć na prawo jazdy kategorii B, bo inaczej, jak się ma trzy lata, bo inaczej nie byłoby Piotrka tutaj z nami, bo Piotrek jak,
Jak się ma trzy lata. Nie mam prawa jazdy na motocykl.
jak każdy szanujący się kierowca wyścigowy,
Petrucci ma.
bo jest policjantem i pewnie musiał mieć. I na Dakar musisz mieć prawo jazdy.
Tak?
No bo jeździsz po ulicach tam do jazdówki.
Daj ją teraz.
Nie no, ten to jest sportowy.
No tutaj zdecydowanie czuć tą uwagę. Bo tak wchodzisz i tam gdzie P C X już...
Tak, ale, ale P C X-em, P C X-em buja, a, a Forza tak nie buja. Że co?
W sensie Forza, ta P C X jest taki bardziej reaktywny, więc jak trzeba zrobić jakąś korektę, to on faktycznie tak bardziej bujnie, to będzie stabilniejsza, ale mi się bardziej podoba. Jest taki naprawdę sportowy ten P C X.
trzydzieści kilo więcej z tego, co się dowiedzieliśmy od tego, ale dokładnych wartości nie znam.
Tak.
Napiszemy, albo później powiemy na torze wyścigowym, który jest kolejnym zaskoczeniem, ile rzeczy można znaleźć w Polsce, jak zaczniesz się rozglądać. Jedziemy. Już mi się nie chce tutaj stać. Znaczy syrenka spoko.
To jest ładnie, ja bym mógł tutaj dłużej postać, ale chętnie bym coś zjadł.
Ale mi na przykład się trochę, ja się czuję pewniej Forsą, bo nie jestem ubrany, ja, jeszcze, ja, ja mam szesnaście lat więcej od ciebie, to ja mam włączone to, czego ty nie masz jeszcze włączonego.
Ja zdecydowanie przez to lepiej się czuję na P C X-ie, bo on właśnie się tak rusza i jakoś on do mnie gada, a ten sobie tak siedzi spokojniutko, nic nie robi, ale w sumie no.
Izolujesz. Tak. Co cię najbardziej zachwyca? Ilość schowków, czy to w jaki sposób te skutery odpalają?
Najbardziej mnie zachwyca to, że one są całkiem stabilne i przyzwyczajony jestem do Vespy, która jest niezbyt stabilna.
Moja opinia, jeżeli chodzi o drogowe Hondy, jest taka, że oni potrafią zrobić coś, co jest bardzo proste, a jednocześnie bardzo skuteczne, czyli to zawieszenie nie jest jakieś wybitne, nie jest skomplikowane bardzo, ale jest tak geometria zrobiona i sztywność ramy i ustawienie zawieszenia, że to po prostu działa. I tutaj mamy pas do włączania się. Powiem ci, Piotrek, masz ty tendencję do dynamicznej jazdy.
No.
Nie powiedziałbym.
Ja pierdzielę, Piotrek, jesteś takim wyścigowcem, ja nie mam szans tutaj najmniejszych jednak. To jest moment godzenia się ze swoim wiekiem. No, moja historia się wzięła z tego, że w kawiarni obok pan siedział na, przy stoliku, podróżował po świecie, był tam i tam i owam. I że ta Polska nasza nie jest taka zła. I że to takie silne sześć na dziesięć. I stąd mi się utknęło to silne sześć na dziesięć, ale zgadzam się z tobą, że...
Może takie na pewno silne, ale ja bym raczej oceniał siedem, osiem na dziesięć. Ale ten hamulec bębnowy mi się trochę podoba, bo on jest na tyle lekki, że w niczym jakby tutaj to nie przeszkadza, bo nie potrzebujesz tej siły, a ma jakiś tak fajne czucie przez to, że na nim A B S nie działa. No i jak sobie pomyślisz o Polsce versus Hiszpanii, nie biorąc pogody pod uwagę,
Mhm.
to w sumie zobaczysz, że większość Hiszpanii to jest po prostu pogoda.
Mhm.
A w Polsce to jest naprawdę fajnie zbudowany kraj, który jest fajny, pomimo tego, że przez pół roku jest tak sobie.
Znaczy, no to jest największy, jedyny minus, no bo wszystko się sprowadza do równowagi. No nie może być idealnie, więc mamy tą naszą, ja mówię na to Great Greyness, wielka szarość, która trwa pół roku.
Mhm.
Teraz jest idealnie, umówmy się, teraz nie, nie może być lepiej.
Teraz jest piękne.
Teraz już po prostu nie może być lepiej. To, co ja lubię w Polsce i to, co zauważyłem dopiero po tych wszystkich latach, to to, że nam się chce i mamy taką...
Żeby zrobić coś, umówisz się z kimś typu ustawisz jakiś projekt i ten projekt ma to do siebie, że przygotujesz do niego jakiś cel, co on ma osiągnąć, przygotujesz plan, jak go wykonać i go będziesz wykonywał.
No po... Że... Tak. I zależy ci na tym, żeby... Dokładnie. I że zależy ci na tym, żeby to poszło.
A... Ej, zajebiście jedzie, ja już wiem, o co chodziło mechanikowi. Po prostu ja ogarniam, czemu Jaime tak się podoba cały ten P C X. Wiesz, jak tym się zajebiście jeździ na torze? Ten tor jest naprawdę super. I on, on jest, myślę, że naprawdę fajny do nauki jazdy, bo żeby na nim być, jechać szybko, to musisz jechać dobrze. Bo jak zaczniesz cisnąć na nim w jakimś zakręcie, czy zamknę w sumie, żeby nie było słychać lepiej, mikrofon sobie przesunę, ale na nim po prostu trzeba jechać dobrze, żeby być szybkim, bo on ma taki fajny flow i ten skuterek fajnie sobie reaguje na flow.
Tak. Mhm.
No bardziej mówię te rzeczy po to, żeby ludzie, którzy już tutaj są i mieszkają całe życie i się zastanawiają, czy może się nie przeprowadzić gdzieś, gdzie jest lepiej, to
Docenili.
tak jak sobie patrzę na to, na zdjęcia, jak to kiedyś wyglądało i słucham czyichś opowieści, to myślę, że te dwadzieścia lat temu to faktycznie w innych miejscach mogło być dużo lepiej. Od tamtego czasu Warszawa się sporo zmieniła do mojego wyjazdu, czyli w tamte cztery pięć lat, a później przez ostatnie dziewięć też bardzo dużo i to jest zupełnie inne miasto niż kiedy wyjeżdżałem, więc nie mówiąc już o tym, jak to wyglądało dwadzieścia lat temu, a na przykład Walencja wygląda identycznie jak w momencie, kiedy do niej przyjechałem.
Mhm. E, I chciałem wrócić do tego, o co pytałeś. One naprawdę palą dwa i pół litra.
dwa i trzy nawet tutaj mi pokazuje.
Twój, ale w ogóle to jest, to jest dla mnie szok, że twój pokazuje dwa i trzy, a mój pokazuje dwa i pół. Ja wiem, że dwa i pół to jest właśnie spalanie P C X-a, bo mój tyle pali, ale że Forza pokazuje dwa trzy, to już jest trochę przegięcie. No i teraz zobaczymy, Piotrek, czy poczujesz regres? Ty! A tobie spadło spalanie, Piotrek. Jest dwa dwa w Forsie.
No, ale czuć ten brak szyby. Nawet w Forzie ja nie odczuwałem dużej różnicy, jak sobie ją podnosiłem, ale, e, ale po prostu to, że ona jest, robi wie-, większą różnicę.
No. Tak, to masz rację.
Tutaj jej trochę brakuje. Teraz jest ciepło, więc mi to jedno, ale...
Znaczy no do P C X-a możesz założyć akcesoryjną wyższą szybę, ale wtedy wygląda on źle, mi się nie podoba wtedy. Ja dlatego zostawiłem swoją tą, po prostu nie, nie jeżdżę nim tak dużo, żeby mi przeszkadzał wiatr.
Mm, ja tutaj akurat trochę po hiszpańsku podchodzę do tego typu na skuterze chcę, żeby mi się fajnie jeździło, a nie żeby jakoś super wyglądał.
To masz rację. To jest to, co, to jest to, co już nabyłeś z Hiszpanii, czyli ten
Tak, użyt taką trochę pragmatyzm, ale w połączeniu z jakimś polską tendencją do profesjonalizmu.
częściowy luz. Tak. Ale tutaj zawieszenie lepiej pracuje o wiele w Forsie.
Tak, i nie wibruje silnik, czy nie odczuwasz wibracji z silnika. To dawaj całkiem zamknięty gaz, żeby zobaczyć, jak szybko też zrewuje.
Tak.
Nie, że lekko przymknięty, tylko...
Tak.
Czy lekko otwarty, tylko całkowicie zamknięty.
Ja muszę tak trzymać, bo mi się nadgarstek nie zgina już. O.
No, na początku P C X lepszy.
No i to czas reakcji zrobił. Ty, ale ciekawe, czy ty miałeś taki lepszy czas, czy P C X przez to, że jest lżejszy, tak na początku lepiej odjeżdża?
Myślę, że to jest kwestia bardziej silnika. To jak on jest zestrojony, nie wiem, czy to sprzęgło, czy co w nim siedzi, kiedy zaczyna reagować, ale Forza po prostu na początku musi się jakby rozpędzić trochę i potem łapie płynnie.
No bo to...
Mi się wydaje też, że Forza jest po prostu zrobiona po to, żeby płynnie jeździła, a to żeby wycisnąć najwięcej, co da radę z tych dwunastu koni.
A... A P...
Cześć, tu Andrzej, w sensie Piotrek.
Cześć Piotrek. Bardzo ładnie, dobra próba.
O.
Ale to już było, już zrobiliśmy początek. Wiesz, co mi się podoba? <coughs> Że materiał miał być o Polsce, o jeździe po skuterkach, a skończy się na tym, że materiał będzie o jeździe o skuterach po torach wyścigowych.
Będzie, ale <laughs> ja jestem bardzo zaskoczony, jak to się dobrze sprawuje na torze. Przede wszystkim to.
To!
E, zwłaszcza, że no może nie mniej więcej tak samo, bo ja powiedziałbym, że y, Forza jest trochę wolniejsza głównie przez tą masę, ale Na P C X jest dużo łatwiej jechać szybko od samego początku.
Bo taka jest prawda, że jak jechaliśmy teraz cały czas po mieście, to było jednak, e dobra, P C X taki biedak, trochę w porównaniu do Forzy, no bo Forza super i umówmy się, gdybym ktoś postawił przede mną T dwa, no to ja bym wziął pewnie tego, chyba żebym stwierdził, ej, będę przyjeżdżał swoim skuterem na track day'e.
Tak, cały czas. Na tor Autek.
Na tor Autek. Bo słuchajcie, jesteśmy na największej niespodziance tego sezonu, czyli jesteśmy na torze Autek, który znajduje się koło warszawskiej Białołęki. Nie wiem dokładnie nawet jaka to jest miejscowość, jak wpiszecie sobie w Google tor Autek, to, to zobaczycie, jesteśmy też...
Chyba było sześć kilometrów od Legionowa. Był znak na pewno.
No, niedaleko Nieporętu i, i tak dalej. Jest to obiekt, który został wylany kilka lat temu, ale był taki trochę e, porzucony. I teraz on zaprasza motocyklistów, zaprosił nas i zaprasza ludzi, którzy chcą się doszkalać samochodami. Wiecie, to nie jest miejsce, gdzie będziemy na supermoto albo supersportach i superbajkach ryczeć, bo ludzie mieszkają dookoła, ale jak mamy skuter, naked bike'a, cokolwiek drogowego, no
Ja szczerze nie wiem, jak ta nitka by się sprawowała na właśnie jakimś motocyklu takim stricte sportowym, bo nie jest to obiekt na przykład, na którym myślę, że można sobie fajnie pojeździć na kolanie, ale e, do treningu jest super, zwłaszcza na skuterze, gdzie nie wychylamy się za bardzo, tylko trzymam mniej więcej pozycję co najwyżej na Forzie.
tak,
Odrobinę ja się wychylałem potem tylko, żeby nie trzeć aż tak bardzo e, skuterem o ziemię, ale do tego jest świetny.
tak.
Do tego jest świetny właśnie przez te nitki i to, że ma parę konfiguracji, więc myślę, że nawet można e, się nie nudzić.
Nie, no jest... Ale na kolano tutaj, wiesz, to jest spokojnie być są, to są...
Tak, tu, no tutaj dałoby radę, ale mówię o tamtych eseczkach, tam z tyłu, taka czerwona.
Tak, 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 tak. Asfalt jest bardzo dobrej przyczepności.
To jest naprawdę super, na początku było tak fajnie, ale w miarę jazdy jest tylko coraz lepiej, a nie ma tutaj żadnego problemu z przegrzewaniem hamulców czy czegoś podobnego, bo po prostu nie ma tutaj za dużo punktów hamowania, jest cały tor bardzo płynny.
Ciuch, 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 ciuch. Mhm.
Ja myślę, że szczerze mówiąc, z obiektów sportowych takich do trenowania, to może być naprawdę jeden z najlepszych, jeśli chodzi o coś, co się bezpośrednio przełoży na ulicę.
W okolicach Nieporętu.
No.
Zmiany kierunku, przerzucanie motorków z prawo na prawo.
To jest super, a jak ktoś chce na konkretnej rzeczy popracować, to właśnie jest bardzo dużo nitek.
Kolejna przewaga P C X-a akurat tutaj w tym momencie, bo tak, ja mówiłem, że bardziej buja, bo bardziej buja. Forza ma lepiej, jest bardziej stabilna, ale ty mówisz, że buja i czujesz dzięki temu, jak on jedzie i w sobie masz rację.
Mhm.
Że on, on buja, ale tak czujesz, czujesz bardziej ten motocykl, to jest duża masa, on cię izoluje trochę bardziej od wszystkiego, ale to jest też tryb supermoto.
I je, <laughs> jest tryb supermoto, z tym może iść na nogę. Tutaj trzeba...
Bo jest, bo jest bęben z tyłu i nie ma A B S-u na tylnym kole, więc mamy budowany system supermoto.
Ale działa naprawdę całkiem dobrze, bo zwłaszcza ze skuterami ciężko jest czasem zablokować tylne koło przez to, że cała masa jest z tyłu, a tutaj działa wszystko bardzo fajnie.
Tak.
Za to z tym bujaniem, mm, to nie jest takie typowe bujanie, że po prostu motocykl się rusza, tylko ona jest, bardzo mocno reaguje i ono się pojawia w środku zakrętu, ale właśnie mówi do nas, bo im mocniej ciśniemy, tym mocniej motocykl będzie się bujał, ale będzie się, czy motocykl, skuter będzie się bujał tylko tyle, na ile go ciśniemy.
Mhm.
Więc w momencie, w którym trochę obniżysz e, próg, to przestaje od razu.
Tak. Przestaje.
A na przykład z Forzą ona w ogóle się nie buja, ale jak będzie jakaś jedna większa nierówność albo przy zmianie kierunków jakoś przełożymy mocniej ciało i tak pacniemy tyłkiem na drugą stronę siedzenia, to ona wtedy potrafi się ruszać i będzie tak oscylować przez resztę zakrętu i trzeba naprawdę ją bardzo ustabilizować, żeby z powrotem włożyć do zakrętu, ale to mi specjalnie w niczym nie przeszkadzało.
Mhm. Bardzo mi się podoba bezużyteczność tego materiału, no bo te rzeczy, o których mówię, one się pojawiają tylko tutaj, jak ciśniemy na maksa tymi skuterami w złożeniach, bo jeżdżą w mieście, a jeden i drugi ani chwili nie bujną.
Tak, ale ja będę dalej dawał informacje, tak jakby miał rozmawiać z <laughs> inżynierem oddanych na wyścigach, ale i szczerze mówiąc, ten materiał mógł, może być pozornie bezużyteczny, ale ja mam nadzieję, że wielu z Was oglądających serio ma taką, e, taki skuterek, sto dwadzieścia pięć czy jakikolwiek właściwie i jesteście, mieszkacie w okolicach Warszawy albo innego miasta, gdzie też są małe tory i zdziwiłem się, że naprawdę, <laughs> naprawdę warto jest przyjechać skuterkiem na tor.
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Smykały. Albo innego miasta, gdzie są małe tory wyścigowe. <laughs> No. Jest faza po prostu. Pozycja w ogóle wszystko.
Jest faza. Ja, ja na wszystkim jeździłem i naprawdę jest dużo rzeczy, na którymi nie chciałem jechać.
Jak jest komfortowo. Których...
Jeśli mam być szczery, bardziej mi się podoba jazda skuterem na małym obiekcie niż litrem.
Nie, no to sto procent, bo tam to jest męczące i się męczy, żeby się nauczyć jeździć, żeby tam trenować, żeby ten trening, trening był siłowy. A tutaj jest wygodnie i fajnie. I jest tak...
Tak, i jest śmiesznie.
Grilla, ja, ja bym rozpalił grilla i bym chciał mieć same P C X-y, Forsy.
I się nie męczysz przez to, bo ten, motoc- ten, ten skuter, on nie chce, żebyś pracował tam jakoś mocno ciałem.
Tak. Nie, po prostu robisz tak.
I przez to, że on niespecjalnie sobie dobrze radzi na bardzo mocnym hamowaniu, więc też nie hamujesz tak mocno, tylko cały czas trzymasz mniej więcej równe obciążenie i nie ma tego bujania czy to do przodu, czy do tyłu, więc się człowiek nie męczy, jest strasznie wygodnie.
Mhm. Kluczem jest to też, że trzeba jechać płynnie, bo to jest to, co ty robisz lepiej o wiele ode mnie, bo ty jesteś nauczony, że trzeba trzymać prędkość w zakrętach wyścigowo, a ja tutaj, wiesz, stare czasy, stunty, supermoto, hebel gaz, hebel gaz i dopiero tutaj widać, na takim torze i na takim sprzęcie, że ile się traci w tym momencie. Zamiast płynnie wejść w zakręt.
To jest też jeden aspekt, dlaczego warto trenować na wielu maszynach, bo każda będzie bardziej eksponować jakiś dany aspekt jazdy.
No. No. O.
I można nawet w takim razie uznać ten skuter jako dobrą maszynę do jazdy sportowej, nawet dla profesjonalnych zawodników, bo uczy płynności <laughs> i pokazuje, jak trzymać właśnie nitkę na najwyższą prędkość w środku zakrętu.
Tak. <laughs> Bez kitu. To, co mnie zaskakuje najbardziej w, w obydwu, to to, że po pierwsze w miarę czuć przód i że ten przód nie odjeżdża. Wiesz, masz masę, masz masę z tyłu, siedzisz tu, tu siedzisz, cały przód, przód jest tak, idziesz w zakręcie i to nie jest tak, że ee,
Tak, ja się strasznie zdziwiłem. Ja jak rozmawialiśmy o tym, żeby tutaj przyjechać, to sobie wyobrażałem mniej więcej, okej, co bym chciał zrobić takim skuterem na torze, bo nigdy nie byłem. I sobie wyobrażałem, szczerze mówiąc, że będę musiał rozszerzać nogi tylko po to, żeby ustawić, żeby <laughs> zmieścić owiewkę między nimi i, i samemu dociążyć przód całym ciałem.
żeby dociążyć przód.
A wcale nie ma takiej potrzeby. On Myślę, że też fakt, że zawsze ta masa jest z tyłu, powoduje, że już producenci biorą to pod uwagę w ustawieniu geometrii motocykla.
I teraz uwaga.
On jest fajnie równo wyważony.
I teraz uwaga. Jeździłem wieloma skuterami i to nie jest tak, że producenci. Konkretni producenci i takim producentem jest Honda, którzy mają takie doświadczenie i takich inżynierów, którzy wiedzą, że to musi się prowadzić, bo pewnie nie wiesz o tym, że inżynierzy, inżynierowie Hondy przechodzą z projektu do projektu, czyli niewykluczone, że w P C X-ie czy w Forcie brał udział ktoś, kto brał udział w Fireblade'zie, czy w C B R-ze, czy w jakimkolwiek innym sportowym motocyklu.
Mhm. Jest takie odczucie naprawdę, bo on jest fajnie dopracowany.
Oni, oni w Hondzie, oni się mieszają. Więc tam jest taka, taka polityka, że każdy pojazd ma się świetnie prowadzić na to, co zaoferuje zawieszenie i tak. Mają zrobić wszystko, żeby był tak ustawiony, żeby się genialnie prowadził.
To jest trochę też o czym rozmawialiśmy wcześniej e, z tym gazem, że pomimo tego, że P C X ma trochę mniej mocy, to jednak ze świateł rusza żwawiej i nie wydaje mi się, że to jest tylko kwestia masy, bo ta Forza prowadzi się tak bardzo płynnie i jakoś jest na niej tak wygodnie po prostu, że nawet ciebie nie ciśnie do tego, żeby otwierać gaz do końca i bardzo przyjemnie przyspiesza i też tą moc, jak łapie ta automatyczna skrzynia, e, łapie ją bardzo liniowo.
No. Te. Wariator pewnie coś tam. No ona jest luksusowa, no. Tak. A tu jest wariator. O. Mhm.
A tutaj czujesz, że słyszysz obroty jak idą, potem łapie, e, łapie tą moc, silnik, łapie napęd i wyjeżdża od razu.
Mhm. Tak. Napęd, no.
I tak samo przyspieszając, nie ma nic i pcha.
Tak.
A tutaj nie ma nic, wcześniej zaczyna przyspieszać, ale bardzo płynnie.
No. A później jedzie, no. Mhm.
I nawet nie powiedziałbym, że to coś jest lepsze, gorsze, tylko naprawdę widać, że każda z nich jest zrobiona do tego, do czego ma służyć.
Tak, ta do... Yy, masz, ma, masz, ma, możesz mieć szesnaście lat i być najszybszy w mieście.
Żwawego... Tak.
<laughs> Po prostu.
I objeżdżasz G T R-y, tak?
Tak, wszystko, obierzesz wszystko.
<laughs>
A tu po prostu chcesz mieć turbokomfortowy skuter, a masz prawo jazdy kategorii B, czy tam po prostu no, masz tylko na uprawnienia do jazdy sto dwadzieścia pięć, niczym więcej i masz coś, co jest turbokomfortowe i wystarczająco szybkie.
Tak, i tak jak sobie rozmawialiśmy na śniadanku właśnie, że to jest pewnie właśnie dla takich osób, które mają kasę na to, żeby wydać te parę tysięcy złotych więcej i
No. Żeby było tak top osiem, jak się okazało, bo piętnaście, dwadzieścia trzy, dziewięćset, tak, tak coś tam dowiedzieliśmy się.
e, więc te osiem tysięcy więcej, żeby mieć coś komfortowego, ale właśnie nie chce im się robić tego całego prawa jazdy, więc
Tak. Dobra. To teraz jest najważniejsze. Zresztą już wiemy, zna-, znamy wynik.
no głównie to jest po prostu duży skuter z małym silnikiem.
No dokładnie. Ale no, znamy już wynik, jesteśmy w stanie go przewidzieć, ale zobaczymy, jaka będzie różnica. Czyli kręcimy czasówki.
Tak.
Ty na P C X-ie i na Forcie, ja na P C X-ie na Forcie.
Ja ile obstawiamy, że będzie różnica między P C X-em a Forzą?
Przynajmniej sekundę.
Ja obstawiam półtorej do dwóch.
Nie potrzeba.
No.
Trzy, dwa, jeden, start!
pięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt cztery. pięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt cztery.
To brzmi mega szybko.
No, ze zatrzymanego pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem.
Nic mi to...
cztery sekundy w różnicy z lotnego i ze startu.
Wiesz co, też było trochę lepsze to drugie kółko, bo na pierwszym za szybko wjechałem tam do zakręty i nie wiem, czy zauważyłeś po światłach, ale na tym drugim w szybkich zakrętach sobie jechałem z wciśniętym tylnym hamulcem, gaz i on wtedy tak fajniej przysiadał z przodu.
No. Gaz, gaz i ten.
Trzy, dwa, jeden, start! pięćdziesiąt trzy trzy. Dobry czas. pięćdziesiąt sześć siedem pierwsze, pięćdziesiąt trzy trzy drugie. Na starcie.
pięćdziesiąt trzy trzy. U mnie.
Tak.
Półtorej sekundy w plecy.
No. A ile ja miałem? pięćdziesiąt jeden siedem.
siedem. Idę się zabić. Wcześniej to tam ja może przycierałem raz, a teraz <laughs> kurwa już tam było na każdym zakręcie.
Teraz wszędzie, wszędzie było, ale od pierwszego, od samego wyjazdu właśnie zjechałem.
<laughs> Tak, o.
No.
No dobra, półtorej sekundy od gościa, co jeździ w Mistrzostwach Świata, to i tak nieźle.
Jest okej.
No. Trzy, dwa, jeden, start! Ciężko się z tym pogodzić. Już drugi rok się godzę, że są szybsi ode mnie. Gówniarze jedni. Ten ale tak jeszcze nie głupi, to najgorzej, nie? Gdyby był szybki, a głupi, to byłoby mi łatwiej.
Przynajmniej w jednym się nie myliłem, bo jest sekunda różnicy. No i mamy pięćdziesiątkę do zamknięcia mimo wszystko. Jest co robić. Jest co robić.
czterdzieści dziewięć niskie.
Chciałbyś.
Ile było? Serio?
I teraz widzę w twojej, że już byś chciał jechać jeszcze raz, nie?
Trochę tak, jeśli mam być szczery. Bo... Bo nie włączać i tyle.
To już tam, to już tam, to już tam, to już tam nieważne. Ale wydaje mi się, że to jest dopiero argument za tym, żeby się przeprowadzić do Polski.
E, żeby być organizatorem Pucharu P C X.
Nie, żeby się w nim ścigać.
A żeby się w nim ścigać. Ja myślę, żeby się ścigać w Pucharze P C X to jest na tyle fajne, że nawet nie trzeba mieszkać w Polsce. To jest już wystarczająco dobry powód, żeby, powód, żeby przylatywać.
Na każdą rundę.
Tak. Zmiany, które wprowadzili teraz w G P na dwa tysiące dwudziesty siódmy mają być po to, żeby były bardziej...
No.
Jak oni to nazwali?
Accessible?
Nie, nie, nie. Road Relevant Technology.
Hmm, na pewno.
Więc co będzie bardziej road relevant niż P C X?
Wydaje mi się, że za sezon startów, nawet w twojej serii Mistrzostw Świata Super Sport, wszyscy jeżdżący na P C X-ach mogli przejeździć dwa sezony za ten budżet.
Ja myślę, że za budżet jednego wyścigu wszyscy mogliby przejeździć cały sezon. A jak...
Robimy to.
<laughs> Nie, serio, ale te opony są tutaj idealne.
<laughs>
Nie możesz dać nic mocniejszego, bo...
Nie, bo będzie bujać jeszcze bardziej.
Tak, więc zostajesz na tych.
No tak.
Jakie one mają zużycie?
Żadne.
No właśnie. trzy, dwa, jeden, start! Ja obstawiam, że z tym Andrzej może zejść na pięćdziesiąt jeden. Bo Forza jest też jakaś taka troszkę mniej wybaczająca błędy, w tym sensie, że trzeba dobrze wejść, żeby cały zakręt spoko poszedł. A tutaj nawet jak wejdziesz trochę za szybko, to po prostu możesz sobie troszkę zahamować tyłem i ona fajnie zacieśnie ten zakręt.
Straciłem przód i straciłem tył.
Ale co?
No, jeden w zakręcie już przód mi odjechał, tak troszkę.
Tak?
I tam na hamowaniu zablokowałem tył.
A, tutaj na, na końcu.
Tam, tam, tam na szykanie.
E, pięćdziesiąt jeden siedem.
Dobra. Mieliśmy rację obydwaj, bo ja powiedziałem, że będzie sekundę szybsza Forza, znaczy P C X, a ty powiedziałeś, że półtorej sekundy, pod tobą był sekundę szybszy, a pode mną półtorej sekundy.
Więc w sumie siebie nawzajem oceniliśmy dobrze, a nie samych siebie.
<laughs> Bawiłem się rewelacyjnie, poprawiło mi to humor.
Ja też.
Naprawdę poprawiło mi to humor.
Straszliwie dobrze.
Robimy puchar P C X-a.
Będzie o wiele większym sukcesem niż jakikolwiek puchar wyścigowy w Polsce.
Tak, e, już nawet mamy regulamin, to
Ty chciałeś promować przecież jazdę torową, ja też chcę promować jazdę torową.
no pewnie. Tak jak mówiliśmy, właśnie MotoGP zmienia regulację, żeby było bardziej road relevant technology.
Regu- To my dopiero im pokażemy, jak się robi Road Relevant Technology. <laughs>
Więc co? Zmieniamy sprężyny, wydech i stopkę, żeby nie ocierał i tyle.
Tak. Opony zostają, bo nawet woski się nie zużyły.
O, tak, opony zostały, bo można wtedy trzy sezony przejechać na nich.
Oj, wszystkie sezony można przejechać na nich.
Myślę, że tak.
Było rewelacyjnie. W dużym skrócie. Dla kogoś, kto mieć komfortowo, wygodnie, ładnie, pięknie. Dla każdego, kto potrzebuje turbo szybkiego pojazdu do miasta i turbo szybkiego pojazdu na tor autek, P C X sto dwadzieścia pięć.
Tak jest.
A co jest najważniejsze w tych motorach, prowadzą się tak.
Rewelacyjnie.
Rama, podwozie, to jest klucz tych sprzętów.
I przede wszystkim tak, jak powinna właśnie dla swojego targetu każda maszyna.
Tak, dokładnie. E, jesteś bardzo kompetentny, Piotr Biesiekirski. Biesiekirski. Pamiętajcie, Biesiekirski, nie Biesiekierski.
Pamiętajcie, jak to było?
Drze-, drze-, Drzewulski.
Drzewulski. Drzewulski.
Nie Drzewulski. <laughs> Cześć.